O podsumowanie spotkania jako pierwszego pana Roberta Pewnika, trenera Legionovii.
Dzień dobry. Uh, I think uh, uh, gratuluję for uh, uh, players to to Mielec. They play very good, and I, I think uh, we we look today very good match, very good match with a lot uh, chance. And I gratuluję uh, to my players. They fighting. We have very young team. They give heart on the field and uh, punkt po punkt. We teach every game, game they learn very speed, and I'm very happy. Punkt po punkt and be everything okay. Tak.
Bardzo dziękujemy. Trener gospodarzy Rafał Wójcik.
Ja może po polsku. <laughs> Eee, ja się oczywiście tutaj podpisuję pod tym.
No.
To był e, bardzo dobry, emocjonujący mecz do ostatnich sekund. Wydaje mi się, że ciut więcej zrobiliśmy w kierunku tym, żeby dzisiaj wygrać to spotkanie. Natomiast zdajemy sobie sprawę z tego, z jakim nastawieniem przyjechała Legionovia, ile ma punktów, co dla nich było takim celem strategicznym tutaj, w sytuacji, gdy wiadomo, co trzy dni jest mecz i naprawdę trzeba jej oddać też, bo, bo mieli gdzieś tam jedną tą taką naprawdę świetną szansę w samej końcówce. Czasem tak zespoły grają, że grają bardzo dobrze w defensywie i czekają cały mecz na tą jedną sytuację i oni ją mieli praktycznie sam na sam. Akurat Wojtek się tutaj spisał, bo byśmy pewnie naprawdę załamali ręce. Powiem szczerze, że coraz bardziej tak naprawdę podoba mi się ta druga liga. Te mecze są jednak lepsze niż w tej poprzedniej, natomiast powiem szczerze, że tu chyba trzeba to zaznaczyć jednak, że jeśli kibic, ja oczywiście bardzo szanuję kibiców wszystkich, którzy no nie mają obowiązku, że tak powiem, znać wszystkich przepisów szczegółowo i oni ileś tam razy, nie wiem, sześć, siedem razy mają, oględnie powiem, pretensje do sędziego, no to jednak no chyba facet się jednak myli, prawda? No dużo było tych pomyłek. No ja jeszcze raz zerknę dokładnie w przepisy, jeśli chodzi o tutaj ko- y, sytuację korzyści, bo, bo e, przywileju korzyści, że tak powiem, bo, bo no, wychodziliśmy z fantastyczną kontrą. Sędzia to doskonale widział, że dostaje zawodnik e, nasz piłkę, Cholewiak, i ma praktycznie jeden na jeden tylko z tym środkowym obrońcą, do tego zbiegającym, i on gwiżdże mimo wszystko. No, powiem szczerze, tych sytuacji takich spornych, gdzie przyznawałem rację tutaj, że była, nie wiem, przykładowo faule po stronie Legionovii, czy odwrotnie, to naprawdę no, to było no, za dużo tych pomyłek. Po prostu e, uważam, że e, trzeba coś z tym zrobić. Tak naprawdę tutaj apel do, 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 do wiadomo, do chyba władz związkowych, bo to jest centralne, to są centralne rozgrywki e, i wydaje mi się, że chyba warto na dobre takie mecze jak dzisiaj przesyłać po prostu e, Z tą trójkę sędziowską, powiedzmy, która, no, która będzie, że tak powiem, tak rozstrzygała te wydarzenia boiskowe, że nikt nie będzie miał pretensji.
Dziękujemy.
Czy nasz trener ma jakąś orientację, czy sędzia z tego samego okręgu wojewódzkiego, bo pochodzi podobno z Pionek, może sędziować mecz tej drużyny takiej jak Legionovia?
Nie mam orientacji, powiem szczerze. Nie wiem, pod Radomski, bo to jest okręg radomski.
No właśnie. Pionki, czyli podlega teoretycznie pod Mazowiecki, prawda?
E, trudno, tru, Mazowiecki, tak.
No.
Radom na pewno podlega pod Mazowiecki.
Jest to liga centralna, więc może być z losowania różnie. No.
E, trudno mi powiedzieć, powiem szczerze. Nie wiem w tej chwili, z jakiego klucza to jest wyznaczane. E, natomiast tak, no, oczywiście, e, ma pan całkowicie rację tutaj.
Ale warto ten temat się zainteresować.
Natomiast no mówię, drugi mecz jest to taki, który, który gdzieś tam e, wydaje mi się, że jakby to było lepiej gwizdane, no to czy to Pruszków, czy to teraz, bo tam na Pruszkowie naprawdę tak samo był bardzo dobry mecz, e, otwarty z naszej strony do podstaw, wiadomo, kiedy strzeliliśmy bramkę, też sam to widziałem, gdzieś tam ten bramkarz był zasłonięty, być może niesprawiedliwy, ale wcześniej strzelamy jako pierwsi bramkę i sędzia jej po prostu nie uznaje. E, Powodów nie znam, bo, bo analizowałem też tą sytuację. Tego jest sporo. Ja i tak mówię, spokojnie do tego podchodzę, ponieważ nie wiem, mam nadzieję, że tak już często powtarzam, suma szczęścia czy tych wszystkich kontrowersyjnych sytuacji będzie na zero, więc mam nadzieję, że kiedyś się ten los odwróci, chociaż ja i tak życzyłbym sobie po prostu normalnego sędziowania, który dorasta poziomem do tego, co, co, co się gra, a naprawdę to są już fajne widowiska, powiem szczerze.